Heroes of Might and Magic to gra strategiczna z elementami R P G. Pierwowzorem tego tytułu były wydane na początku lat dziewięćdziesiątych King's Bounty i Hammer of the Gods. Gra ujrzała światło dzienne piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. W Polsce natomiast gra miała premierę dopiero w dwa tysiące pierwszym. Gra zapoczątkowała serię, która jest wydawana do tej pory. Na marginesie w tym roku powinna się pojawić siódma odsłona tego tytułu. Jest to produkcja już dawno nieistniejącego studia New World Computing, które pierwotnie zasłynęło tytułem z gatunku R P G, a mianowicie Might and Magic. Fabuła pierwszych Herosów jest bardzo prosta. Czterech władców chce zawładnąć fantastyczną krainą Enroth. Są to Lord Iron Fist, rycerz, Lord Slayer, barbarzyńca, królowa Lamanda, czarodziejka i Lord Alamar, czarnoksiężnik. Kampania w pierwszej odsłonie Herosów jest dość krótka i zamyka się w ośmiu mapach, z czego cztery dotyczą zajęcia stolic oponentów. Rozgrywka rozpoczyna się od rozbudowy zamku, w którym co tydzień możemy rekrutować wojska. Są one potrzebne do odkrywania i eksploracji mapy, jak i podczas podbojów obcych warowni. Aby wojsko rekrutować, niezbędne są odpowiednie budynki. Jednak aby je zbudować, potrzebujemy surowce. Główne zasoby to drewno, kamienie, rtęć, kryształy, siarka, klejnoty oraz złoto. Za ich pomocą rozbudowujemy infrastrukturę w zamku. Zdobywamy je natomiast eksplorując mapę i zajmując odpowiednio kopalnie, tartaki czy też laboratorium. Złoto pozyskujemy też ze skrzynek. Po mapie poruszamy się bohaterem. Bez niego eksploracja jest niemożliwa. Bohater dowodzi pozyskanym wojskiem i toczy potyczki zarówno z napotkanymi neutralnymi stworzeniami, jak i z wrogimi armiami. Pod wodzą bohatera może być pięć różnych jednostek z sześciu dostępnych budynków. Od słabych chłopów po potężne feniksy czy smoki. Od strony graficznej gra wyglądała bardzo dobrze, jak na swoje czasy, choć znalazło się sporo grono malkontentów, które utyskiwało na zbyt cukierkową i infantylną oprawę. Nam tylko wizerunek smoków kłócił się z ogólnie przyjętym kanonem. Poza kampanią dla pojedynczego gracza, gra oferowała również możliwość gry z żywym przeciwnikiem. W czasach, kiedy internet i dostęp do niego był mocno ograniczony, prawdziwym hitem był tryb Hot Seat. Można było grać przy jednym komputerze, gdzie po zakończonej turze przekazywało się gorące krzesło koledze. Pierwsza odsłona Herosów stała się wielkim hitem i zapoczątkowała serię, która do dzisiejszego dnia jest ciągle rozwijana. Kolejne części wnosiły sporo zmian i stawały się coraz bardziej rozbudowane. O nich jednak dowiecie się w przyszłych odcinkach Zagrajmy w to jeszcze raz. Dla nas tytuł ten to mocne dziewięć na dziesięć.